Cześć! Ostatnio rozmawiałem z właścicielem sklepu internetowego, który powiedział mi tak: Bartek, nie wierzę, że jedna agencja może dobrze robić SEO, Google Ads, UX, Marketing Automation. Jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. I wiecie co? No miał trochę racji. Większość agencji faktycznie tego nie potrafi, ale dzisiaj wyjaśnię Wam, dlaczego tak jest, kiedy się mylą, a kiedy mają rację. Czasami można przyrównać to do Nissana Juke. Niby fajny samochód, niby crossover, a tak naprawdę łączy wady SUV-a i samochodu miejskiego. Mały, niewygodny, ale za to więcej kosztuje. No i do tego dosyć dziwnie wygląda. Tyle o Juke'u, ale przypominam o subskrypcjach, łapkach w górę i komentarzach. Dzięki temu chce mi się robić dla Was ten kanał, to mnie napędza, to mi daje dużo radości, tak więc prośba o suby. Często rozmawiając z właścicielami sklepów internetowych, słyszę takie rzeczy. Jak jedna firma może być dobra we wszystkim? Czy nie lepiej mieć oddzielnego specjalistę od SEO, oddzielnego od Google Ads, oddzielnego od Meta Ads i tak dalej, i tak dalej. Albo boję się, że będę numerkiem 200 w waszym systemie i nikt się mną nie zaopiekuje. No i szczerze, ta obawa jest w 80% przypadków uzasadniona, bo większość agencji marketingowych to takie Temu. Mają wszystko, ale jak już próbujesz coś kupić, to wszystko wygląda słabo, a do tego ma niską jakość. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak odróżnić prawdziwą ekspertyzę od marketingowej ściemy. Najpierw rozwiejemy mit specjalisty od wszystkiego. Znacie takich ludzi? Robi SEO, Google Ads, Facebook Ads, TikToka, projektowanie stron, a w weekend uczy jogi. A tak naprawdę to pewnie potrafi tylko tą jogę. No i jak rozpoznać taką sztuczną kompleksowość? No jest to dosyć proste. Po pierwsze, nie możesz rozmawiać bezpośrednio z ekspertami. Czyli mamy sytuację, o nie, nie, wszystko przechodzi przeze mnie, ja jestem twoim głównym punktem kontaktu. A na końcu okazuje się, że jest tylko ten jeden gość i ma do pomocy praktykanta Kacpra. Jeden człowiek robi SEO, Google Ads, Meta Ads jednocześnie. Jak facet grający w orkiestrze na wszystkich instrumentach naraz. No niby się da, ale zazwyczaj brzmi to koszmarnie. Moim zdaniem coś takiego jak specjalista od wszystkiego w przyrodzie nie występuje. No i mam tu taki przykład. Przyszedł do nas kiedyś klient ze sklepem ze sprzętem sportowym i poprzednia agencja okazała się tak naprawdę software house'em, który mu ten sklep zbudował. Natomiast mieli kompleksową obsługę, brzmi znajomo. No i jak to wyglądało? Oni zrobili ten sklep, SEO zlecali jakiejś innej agencji z Krakowa, Google Ads zlecali jakimś freelancerowi z OLX-a. No, serio? Gościu z OLX-a robił dla poważnego e-commerce'u reklamy Google Ads. No i teraz najlepsze. Jak klient chciał coś zmienić w kampaniach, to dzwonił do software house'u, który oczywiście nie odbierał, no bo to programiści, oni nie lubią rozmawiać przez telefon. Oni dzwonili do freelancera, który też nie odbierał, bo nie ma czasu na odbieranie telefonów. Jak już się dodzwonili, to freelancer wprowadzał zmiany.
Raportował to do tego software house'u, software house z powrotem do klienta, a klient mówił: nie, nie, jednak w międzyczasie, bo trwało to tydzień, coś się zmieniło, musimy zrobić inną kampanię. No i proces się powtarzał. No i moim zdaniem tak się nie da żyć, bo taki proces typu zmiana stawki Google Ads powinien być natychmiastowy, nie może trwać kilka dni. A ta zabawa w głuchy telefon powoduje, że ktoś po drodze się pomyli, włączy złą kampanię, ustawi złe stawki i na końcu klient nie sprzedaje, przepala budżet. Umówmy się, w e-commerce 5 dni to jest wieczność. Szczególnie jak na przykład przyjechał towar do promocji, czy konkurent wypuścił jakąś akcję sprzedażową, Google zmienił algorytmy. No nie można tego robić raz w miesiącu, czy czekać na zmiany przez kilka dni. Jaki był efekt tamtej współpracy? W ciągu mniej więcej pół roku spalili 120 tysięcy polskich nowych złotych na kampanie, których tak naprawdę nikt nie optymalizował, nikt ich nie oglądał, nikt ich niczego nie testował, no bo nie da się optymalizować czegoś, nad czym nikt nie panuje po prostu. I teraz chciałem wam powiedzieć, dlaczego izolacja i pojedyncze usługi to moim zdaniem jest kaplica. Z mojej perspektywy ten marketing to nie są klocki Lego. To nie jest tak, że możemy wziąć klocek SEO, klocek Google Ads, klocek UX, poskładać to razem, wszystko do wszystkiego zawsze pasuje i bum, mamy działający marketing dla sklepu internetowego. I tu kilka przykładów, którymi chciałem się podzielić. SEO versus Google Ads. Często widzę walkę pomiędzy tymi dwoma platformami, może nie platformami, tylko kanałami. I agencja, która sprzedaje tylko SEO, będzie wam mówiła, że SEO jest najważniejsze, trzeba robić SEO, bo A, B, C, D. Agencja, która robi Google Adsy, czy performance szerzej, będzie mówiła, że tylko performance, że SEO nie działa w dobie AI, to w ogóle nie warto robić. A chodzi o to, żebyście mogli tak dobrać działania marketingowe, żeby one miały największą skuteczność. I teraz agencja, która działa kompleksowo, faktycznie może Wam powiedzieć, inwestujmy dzisiaj w performance, potem dołożymy SEO, jak przetestujemy słowa kluczowe, a na końcu zrobimy marketing automation. Czyli wybierze te rzeczy, które są dla Was najlepsze z punktu widzenia ekonomiki sprzedaży, a nie będzie Wam wciskała tego, co akurat sprzedaje. No i tutaj wracając do tego przykładu, o którym miałem powiedzieć, jeżeli zoptymalizujecie stronę pod SEO, czyli będzie tam lepszy content, szybkie ładowanie, lepsza struktura, no to automatycznie poprawia się wasz quality score w Google Ads, czyli płacicie mniej za kliknięcie, macie jednocześnie lepsze pozycje w SEO. Win-win. Czyli te dwa kanały siebie nawzajem wspierają, jeżeli są robione przez na przykład jedną agencję lub różnych specjalistów, ale takich, którzy ze sobą na co dzień rozmawiają. Drugi temat. UX i konwersja. Zmieniacie ścieżkę zakupową na stronie. No i to wpływa na wszystkie kanały ruchu. Na SEO, na Google Ads, na Meta Ads, newsletter, no dosłownie wszystko. Ale jeżeli każdy specjalista pracuje w izolacji, to mamy problem, bo ktoś zobaczy, że spadły mu wyniki w Google Ads przez zmiany na stronie, o których nie wie. Więc co zrobi? No będzie chciał nadgonić to może budżetem. Zwiększy stawki, czyli Zamiast poprawić ten UX, to będzie zwiększał stawki i jeszcze bardziej przepalał ten budżet, czyli de facto tracicie podwójnie. Kolejny przykład, Marketing Automation i Meta Ads. No i tu zaczyna się prawdziwa magia, bo możecie retargetować ludzi na Facebooku na podstawie tego, jak zachowują się w waszych mailach. Klikają linki o butach sportowych, no to boom, można im pokazywać reklamę butów sportowych na Facebooku. Ale to działa tylko i wyłącznie wtedy, gdy osoby odpowiedzialne za te kanały ze sobą rozmawiają i wspólnie planują strategię sprzedażową. No i teraz wyobraźmy sobie, jak wygląda rzeczywistość, kiedy zespół działa razem. UX chce zmienić stronę. Testuje to z małym ruchem organicznym. Działa, super. Konsultuje to ze specjalistą od Google Ads i mówi mu: zmieniam tę stronę, sprawdź, czy nie zepsuje to Twoich kampanii. Czyli wdrażają tą zmianę skoordynowanie, monitorują te wszystkie kanały jednocześnie i dzięki temu mogą wyciągnąć wnioski i osiągać lepsze wyniki. I to jest właśnie siła zespołu. Dlatego w ProjectUP stworzyliśmy własną autorską metodę działania i to nie jest żaden rocket science, to jest po prostu zdrowy rozsądek. I ta nasza metodyka opiera się na takich trzech filarach. Pierwszy to jest generowanie ruchu, czyli SEO, Google Ads, Meta Ads i wszystkie inne adsy typu Pinterest, TikTok. Generalnie generujemy ruch na stronę. Natomiast słowa kluczowe, których używamy w SEO, wyciągamy z tego, co najlepiej performuje w Google Ads. Grupa odbiorców z Meta Ads pomagają nam w targetowaniu kampanii Google. Dla nas to jest gra zespołowa. Filar drugi to optymalizacja konwersji, czyli przede wszystkim UX, analityka i testy AB. Każda zmiana na stronie wpływa na wszystkie źródła ruchu, więc każda zmiana powinna być przemyślana i przetestowana. Do tego potrzebujemy współpracy kogoś od UX-a i kogoś od kampanii płatnych. Dzięki temu możemy przetestować to szybciej i lepiej. Filar trzeci, o którym zdecydowanie zbyt wiele e-commerce'ów zapomina, to zwiększanie lifetime value użytkownika, czyli wszelkiego rodzaju systemy marketing automation, odpowiednio zbudowany remarketing i strategia contentowa. Nie chodzi o to, żeby klient kupił tylko raz, tylko kupował przez lata. No i to, co dla mnie jest najważniejsze. Dzisiaj ten ruch jest naprawdę drogi. Ta pierwsza sprzedaż czasami jest sprzedażą bez marży albo poniżej marży. Czasami robimy takie strategie, że mamy produkt tak zwany driver, który sprzedajemy z minimalną marżą po to, żeby klient wpadł nam do bazy remarketingowej i do bazy mailingowej i dosprzedajemy mu kolejne produkty. Czyli na pierwszej sprzedaży wzrost inwestycji jest bardzo niski, ale na tych kolejnych jest bardzo wysoki. I tak zbudowany system powoduje, że można osiągać zdecydowanie lepsze wyniki w sklepie przy tym samym budżecie marketingowym. Natomiast to, co jest ważne, to że te rzeczy muszą, po prostu muszą działać razem, żeby ten e-commerce faktycznie rósł, a nie tylko istniał.
Ok, ale jak sprawdzić, czy agencja, z którą rozmawiacie, faktycznie ma zespół ekspertów, czy tylko się tym chwali na swojej stronie, a tak naprawdę gdzieś to podzleca? No i pytanie numer 1, czy możemy bezpośrednio porozmawiać z waszym specjalistą od na przykład SEO? No i jeśli słyszycie, wszystko idzie przez account managera, coś tam, coś tam, to uciekacie. Albo jeżeli widzicie, że ten specjalista SEO łączy się, ale nie ma maila w domenie tej firmy, to najprawdopodobniej jest to jakiś freelancer i mogą być kłopoty. Pytanie numer 2. Ilu klientów obsługuje jeden specjalista? No i jeżeli słyszycie, że jest to więcej niż 10, to będziecie po prostu numerkiem w systemie, nikt się wami nie zajmie, czyli nie będzie miał czasu na to, żeby strategicznie podejść do waszego e-commerce'u, testować nowe rzeczy, optymalizować kampanię i osiągać dla was wyniki. Pytanie numer 3. To jest jedno z moich ulubionych. Jakie macie procesy współpracy między działami? No i teraz jeśli zaczną pieprzyć, opowiadać o Agile Methodology, Cross-Functional Teams i tak dalej, i tak dalej, ale nie mówią wprost, jak to wygląda. Skąd ten gość od SEO ma wiedzieć, co robi ten gość od UX-a, czy ten gość od Google Adsów. Nie jest to sprocesowane, no to pewnie się nie uda. To znaczy, że nie podpisujecie umowy z jedną agencją, która działa zespołowo, tylko podpisujecie umowę z 5 różnymi działami, które nie wiedzą, co robią. I piękne to jest w Biblii oczywiście, że jedna ręka ma nie wiedzieć, co robiła druga, ale w marketingu się nie sprawdza. No dobra, natomiast pewnie są takie sytuacje, kiedy lepiej wybrać agencję, która jest mocno wyspecjalizowana. Kiedy to zrobić? No ja serio to nie wiem, bo patrzę przez pryzmat oczywiście swojej agencji i myślę sobie, że jeżeli przychodzi do nas klient, który mówi: OK, mamy zaopiekowane tematy SEO, mamy zaopiekowane tematy Google Ads, ale chcielibyśmy podkręcić kampanię w Mecie. No to z mojej perspektywy, jeżeli agencja taka jak my ma te kompetencje wewnętrznie, ma cały zespół marketingowy, to OK, zrobimy te Meta Adsy bardzo dobrze, ale wewnętrznie możemy też pomóc skonsultować się komuś w temacie Google Ads, Marketing Automation, czy po prostu powiemy, OK, w tej waszej układance widzimy, że brakuje tego i tego. Jeden z przykładów, który mieliśmy niedawno, to widzieliśmy, że bardzo słabo działa remarketing w Mecie. Czyli jakaś agencja, nie my, robiła Google Ads, my robiliśmy remarketing do tych Google Adsów i on przynosił bardzo słabe wyniki, co jest raczej rzadko spotykane. Kampanie remarketingowe w ekosystemie Meta dają bardzo dobre wyniki, no bo są to ludzie, którzy są żywotnie zainteresowani tym produktem. No i co się okazało? Mówiliśmy, że najprawdopodobniej ktoś sprowadza słaby ruch na stronę, my go remarketingujemy, przez co sprzedaż jest słaba. Jak dostaliśmy wreszcie do audytu tamte konta Google Adsowe, to chodziły jakieś kampanie displayowe, które generowały bardzo duży ruch. Pięknie to wyglądało w statystykach, jeżeli chodzi o ruch, ale nie generowały żadnych konwersji, czyli ten ruch był po prostu słaby. I jak my ten słaby ruch staraliśmy się remarketingować, to nie mieliśmy efektu. Nie? Więc znowu to pokazuje, że gdybyśmy my nie mieli wewnętrznie kompetencji Google Adsowych, to byśmy nie mogli tego zweryfikować i byśmy stali w miejscu, nie moglibyśmy klientowi pomóc rozwiązać jego problemy, czy też tej innej agencji. Natomiast gdy macie własny wewnętrzny zespół marketingowy, który ma mocne kompetencje, ale nie ma czasu i może koordynować działania różnych agencji, być może wtedy wzięcie jednej agencji, która jest super wyspecjalizowana w danym obszarze, ma rację bytu. To chyba jest jedyna sytuacja, którą ja widzę, jeżeli szukacie takiej agencji wyspecjalizowanej. Natomiast możecie się ze mną nie zgadzać. Jeżeli tak jest, chętnie poznam Wasze zdanie w komentarzach. Kompleksowość w e-commerce to nie jest tak, robimy wszystko, jak szwajcarski scyzoryk. To jest koordynujemy wszystko jak dobrze naoliwiona maszyna. To są naczynia połączone, musi to działać po prostu jak dobra orkiestra, gdzie każdy ma swoją rolę do odegrania i jeden wpływa na drugiego. No i trudna informacja dla Was, 95% agencji w Polsce tego nie potrafi zrobić dobrze. Rozmawiam z wieloma właścicielami agencji i widzę to po prostu na rynku, że niestety brakuje takich procesów, brakuje współpracy między działami, brakuje kompleksowego spojrzenia na strategię sprzedaży dla e-commerce. Dlatego jeszcze raz, jeżeli rozmawiacie z agencją, sprawdźcie zespół, sprawdźcie procesy, sprawdźcie wyniki, jakie osiągają, zanim podejmiecie decyzję. I nie dajcie się nabrać na ładne prezentacje w PowerPoincie. A jeśli chcecie sprawdzić, czy wasz obecny marketing działa skoordynowanie, zróbcie sobie audyt. Kosztuje 0 zł, więc to uczciwa cena, a link macie w opisie. Jeśli macie pytania o konkretne case'y, o których nie opowiedziałem w tym filmie, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem na wszystkie. Bardzo lubię gadać o e-commerce, więc z przyjemnością podzielę się tą wiedzą. Do zobaczenia w następnym odcinku.